Witam wszystkich kolekcjonerów w Polsce, a w szczególności kolekcjonerów grupy Figurkowi Pasjonaci jeden sześć plus. W dniu dzisiejszym mam zaszczyt przedstawić Wam moderatora, który jest u nas już na grupie od lat, Fryderyka Różańskiego. Jest on katowickim pasjonatem, który tworzy wyjątkowe figurki, odwzorowuje ubiory żołnierzy z różnych bitew czy postacie historyczne. To jedna z tych osób, które potrafią zrobić coś z niczego. Wszystkie modele powstają z lalek. Obecnie Fryderyk w swojej kolekcji ma już ponad pięćdziesiąt figurek. Niektóre z nich znajdują się w Muzeum Dworzec Dolnych Myśli w Ustroniu, gdzie serdecznie Was zapraszamy. Sam Fryderyk mówi o sobie tak. Moja pasją są figurki. Zajmuję się tym od czterdziestu lat, a od dwudziestu dwóch skalą jeden sześć. Nie mogłem bez tego żyć. Od dzieciństwa interesuję się historią, a to jedna z najważniejszych rzeczy, oprócz zdolności manualnych, krawieckich czy stolarskich, które są potrzebne w tworzeniu moich małych dzieł. Tworzę figurki z różnych epok historycznych. Moją ulubioną to epoka napoleońska, ale zdarzają się też figurki ze świata muzyki, filmu czy sportu. W wieku dwunastu lat zrobiłem z pomocą ojca makietę przedstawiającą żołnierzy i oficerów Armii Księstwa Warszawskiego. Figurki były wtedy trochę mniejsze, ale niestety nie mam już żadnych zdjęć z tej makiety. Skala jeden sześć daje niesamowite możliwości, dlatego właśnie taką się zajmuję. Bazą moich figurek były kiedyś lalki typu Ken, Action Man, a w tej chwili używam głównie figurek firmy Dragon. Mundury, ekwipunek i broń wykonuję sam. Od czterech lat moją pasją zainteresowały się również media. Można było mnie zobaczyć w takich programach jak Dzień Dobry T V N, T V P Katowice, Fakt, Radio Katowice, czy w ostatnim materiale z Telewizji Polskiej w Teleexpressie, gdzie wszystkich Was zapraszam na końcu filmu do obejrzenia tego krótkiego reportażu. Fryderyku, ja osobiście bardzo Ci dziękuję, że jesteś z nami na tej grupie. Bardzo Ci dziękuję, że tworzysz takie wspaniałe customy. Bardzo Ci dziękuję, że promujesz to hobby nie tylko w Polsce, ale również na świecie. Wszyscy grupowicze i ja trzymamy za Ciebie kciuki, wspieramy się we wszystkim, co robisz.
I naprawdę dajemy Ci takiego duchowego kopa. Dziękujemy, że z nami jesteś. Dziękujemy, że pokazujesz nam te wspaniałe figurki. Dziękujemy Ci, że jesteś prawdziwym figurkowym pasjonatem.
No dobrze, to czas na lekcję historii w skali jeden do sześciu. Pan Fryderyk z Katowic ręcznie szyje mundury dla figurek i charakteryzuje je, by wyglądały jak prawdziwi żołnierze. Napoleon Bonaparte, rzymskie legiony czy oficer husarii polskiej to tylko niektóre postaci z jego wyjątkowej kolekcji.
Igła, nitka, trochę materiału i tak powstają szaty godne cesarza.
Cały mundur jest z aksamitu, z złotymi dodatkami.
Aby dojść do takiej wprawy, potrzebne są lata praktyki.
Tworzę to już od dwunastego roku życia, to jakieś czterdzieści lat temu.
W tym czasie spod ręki pana Fryderyka wyszły mundury dla całego plutonu. To, co państwo widzą, to jedynie część zbiorów.
Część kolekcji jest porozsiewanych gdzieś po, po Polsce, po, po świecie nawet.
Lekcja historii szyta na miarę.